Oficjalnie wypowiedzieliśmy długoterminowy kontrakt jamalski. Formalnie więc zgłosiliśmy Rosjanom, że nie jesteśmy zainteresowani przedłużeniem na obecnej formie kontraktu z nimi w kwestii kupowania gazu. Wydaje się, że to dobrze. Długoterminowe kontrakty powinny mieć miejsce i powinny być pielęgnowane, jak długo są korzystne dla stron obu. My w ostatnich latach przekonaliśmy się, że ten kontrakt często jest dla nas niekorzystny i po prostu bez sensu jest go utrzymywać. Oczywiście we wszelkich dyskusjach, czy poradzimy sobie z gazem z, od innych dostawców bez gazu rosyjskiego, trzeba pamiętać, że tak naprawdę aktualna rezygnacja nie wyklucza możliwości kupienia gazu od Rosjan, gdybyśmy go potrzebowali, gdyby był on w dobrych cenach i w dobrych warunkach dostawy. Więc wydaje się, że wykluczenie tego przymusu, a zagwarantowanie sobie możliwości negocjacji do dostaw być może również z Rosji jest dla nas dosyć dobre. W tej chwili faktycznie jeszcze dostaw zewnętrznych nie mamy zbyt dużo. Przede wszystkim mamy dostawy realizowane przez gazoport. One nie są nie, i nie mogą być wystarczające dla pokrycia potrzeb całego kraju, ale w nieodległej przyszłości być może będziemy mogli korzystać z gazu ze złóż norweskich. A jeśli nie, to będziemy mogli z innych źródeł kupować gaz, choćby i z Niemiec. I to powinno ustabilizować naszą sytuację gazową. To, że nie będziemy pod pistoletem zmuszania do kupowania rosyjskiego gazu, będzie dla nas dosyć korzystne w zakresie możliwości negocjowania cen i warunków dostaw.